Witaj. Dziś przychodzę do Ciebie z bardzo ciekawą sprawą i tematem, a mianowicie chciałam zapytać się Ciebie, czy zdarza Ci się, kiedy idziesz swoją życiową drogą, że napotykasz jakiś opór, jakieś blokady. Chcesz pójść do przodu, masz pewne pomysły, ale niestety coś się dzieje takiego i nie wiesz nawet, co to jest, że nie możesz pójść do przodu, że coś Cię trzyma, coś Cię blokuje. Czasem też chcesz spełniać marzenia, ale tak naprawdę nie wiesz, w jakim kierunku podążać i co będzie dla Ciebie najlepsze, który kierunek wybrać, co zrobić, jak sobie pomóc w rozwiązywaniu różnych życiowych problemów, jak zwiększyć właśnie obfitość, jak poprawić swoje zdrowie, jak poprawić swoje relacje ze sobą, z innymi, z otoczeniem, jak poprawić komunikację. Chcę zaproponować Ci pewną współpracę, pewne sposoby i podzielić się z Tobą sposobami poprzez metodę M.O.C, którą opracowałam. Jest to program M.O.C, Medytacja, Obfitość Celów, do którego Cię serdecznie zapraszam. Co zyskasz, biorąc udział w tym programie, który trwa aż 90 dni? Spotykamy się co tydzień. Poznajesz swoje mocne strony, ale nie tylko. Chodzi o to, że tak naprawdę sięgasz do swojej głębi, do głębi swojego serca. I co zmienia się dzięki temu? Odblokowujesz swój potencjał. Wzmacniasz swoje poczucie własnej wartości, swoją sprawczość. Zauważasz, jak zmienia się życie wokół ciebie dzięki temu, że to ty nadajesz bieg i wsłuchujesz się w swoje serce, w swoje prawdziwe potrzeby, zauważasz te potrzeby i usuwasz ograniczające cię przekonania, które tak naprawdę blokują cię w pójściu naprzód. Zwiększasz swoją sprawczość, kreujesz swoje życie na własnych warunkach, w zgodzie ze sobą. Poprawia się twoja obfitość, twoje bogactwo i twoja relacja z pieniędzmi. To również w tym programie. Zadbasz dzięki niemu o swoje zdrowie, o siebie i o wszystko, co wokół ciebie się dzieje, bo kiedy zaczynasz od siebie wszelkie zmiany w swoim życiu, to cały świat wokół ciebie zaczyna się zmieniać. I ty, tylko ty, masz w sobie tę moc, tylko trzeba ją obudzić. Dlatego zapraszam cię na rozmowę, na bezpłatną rozmowę. Umów się ze mną na konsultację na około 20 minut i przekonaj się, czy to coś jest dla ciebie. Program rusza już niedługo, więc jeśli chcesz się przekonać, czy to coś dla ciebie, umów się na bezpłatną konsultację. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, bo to już kolejna będzie 7. edycja tego programu. Do zobaczenia. Kliknij poniżej i umów się na bezpłatną rozmowę. Do zobaczenia.